No i witam widzów serdecznie w nowej serii, jaką będzie gra, granie w TheForest, niestety single player, ponieważ no nie, nie mam nikogo, żeby grać multiplayer, jeśli znajdę, takowa seria się pojawi, bo nawet polubiłem tą giereczkę. Ale też nie jestem nie wiadomo jakim kozakiem w tą giereczkę, ponieważ długo w nią nie grałem. Będziemy grali sobie na trybie normalnym, bo no myślę, że na innym sobie po prostu nie poradzę. Mm, nie planuję nagrać, nie wiem, iluś tam x odcinków. Nagrywam to, dopóki nie przejdę giereczki. Jeśli w jednym odcinku będziemy się sobie chcieli budować, się skupimy na tym, no to będziemy sobie budowali i skupiali się na tym. Czyli tak, robimy sobie tutaj tryb normalny, nowa gra, normalna, innego trybu raczej nie ma sensu brać. Giereczka nam się wczytuje, raczej pominę początek, albo w sumie nie będę pomijał. Dobra, jednak <laughs> nie chce mi się czekać. Okej, leżymy sobie i nie możemy wstać. Widzę, że tam kobieta też leży, nie może wstać. Dobra, no i co? Jeśli coś będzie za głośno, za cicho, no to postaram się to skorygować w następnym odcinku. Zbieramy przedmioty z samolotu tutaj, one są mega ważne i mega nam potrzebne. Później już niestety tak kolorowo nie będziemy mieli. No i co, dodano nową pozycję do wykonania. Dostaliśmy, chyba zabraliśmy tą, mm, jak to się nazywa? Zabraliśmy sobie listę pasażerów, których musimy odnaleźć. Dobra, no i co, wszystko zebrałem? Kontrolem się kuca. Dobra, bierzemy z tej kobiety siekierę. W ogóle dają, dają się ograbić. Znaczy dało się ją ograbić i mieliśmy tam sukienkę, ale teraz jakoś się nie da. Dobra, nieważne. Bierzemy tu sobie wszystko. No i co? Robimy sobie też od razu dzidę. Dawaj, wal ty drzewo. Dzida. Mamy dwa patyki? Mamy dwa patyki. Bierzemy dzidę, od razu łączymy z plecakiem, żeby mieć pod szybkim klawiszem, klawiszem dostępu. Rozwalamy te walizki, bo, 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 bo no po prostu nam się przyda. Mają tu różne przedmioty potrzebne nam, niezbędne do giereczki. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. No i co? Będziemy sobie szukali jakiegoś miejsca na bazę. Miejsca na bazę nie mam. Nie mam jakiegoś znalezionego, po prostu przyspieszę tam w którymś momencie klip, no i będziemy sobie szukali, szukali bazy. Mam nadzieję, że takowa, takowa giereczka mi się nie zacina ani nic i będzie to spoko wyglądało na nagraniu. Dobra, już was nie będę zanudzał, otworzę na szybko te walizki.
Okej, mam nadzieję, że otworzyłem sobie już wszystkie waliz-, walizki. Obmyjemy się z tej krwi, żeby nie dostać żadnego zakażenia, ponieważ w tej giereczce możemy dostać zakażenie. No i po prostu będzie nam siła spadała, siła i wytrzymałość, na którą no, no, ciężko się pracuje, bo jednak ona jakoś mega szybko nie rośnie. Mamy tutaj siłę, tutaj mamy sprawność fizyczną, zdrowie psychiczne, waga, no i stan. Waga się nie zmienia chyba, znaczy na innym poziomie gry, na trybie normalnym chyba nie. No i co, zabiliśmy sobie sarnę, taką dzidą zabijamy ją na raz. Sobie sprawdzamy to z łukiem, z łukiem, no i dzidą, dzidą na raz, a łukiem niestety na dwa razy. Widzę, że tu mamy jakąś wioskę kanibali. Idziemy sobie do niej, nie boimy się ich. <laughs> Są tam jakieś namioty też. Dobra, jest coś tutaj do, do zebrania? Nie wiem, czy tutaj kiedyś byłem. Bo jak mówiłem, nie grałem jakoś długo w tą grę. Tutaj zebraliśmy sobie napój. Leży. O, leży sobie. Dobra, to dobranoc. O, i możemy rozwalić sobie te totemy, ponieważ mamy z nich patyki, szmatki, czaszki. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze kamienie. O, królik, ale nie zabijemy go w sumie, bo nie mamy łuku. Łuk by nam się przydał, bo nie ma sensu gonić tego królika z dzidą, a go nie złapię. No i co? Trzeba szukać miejsca na bazę. Jeszcze sprawdzę na szybko, czy jest coś tutaj. O, grę można zapisać. Zapiszemy sobie tutaj, o tutaj są moje wcześniejsze save'y, zapisa-, zapiszemy sobie na trzecim miejscu. Możemy się nawet przespać, widzę. O, jaskinia jakaś. Wejście do jaskini, ale tym nie będziemy się zajmować. O, postawimy może sobie tutaj znacznik, żeby w przyszłości, w przyszłości wiedzieć, mm, że jest to tutaj, tutaj się znajduje. Tylko gdzie to teraz jest? O, coś tam było, dobra, jest znacznik z patyka. Mm, musimy go jeszcze zbudować, ok. Mamy... Da się jakoś zmienić kolor tego znacznika? Kurczę, ja nawet nie mogę na niego nacisnąć nic. Dobra, nieważne, jest tutaj znacznik, będziemy wiedzieli, że, że tu jest jaskinia. Znaczy będę wiedział, ciągle mówię w liczbie mnogiej. Nieważne, no i co, szukam mi-, miejsca na bazę i zaraz... O, dobra, jeszcze zabijemy sobie na, na żywo tego, tego mm, warana. Chodź tu. Dobra, stój, stój tu, nie odbiegaj. E, ja nie wiem, jak systematyka tej gry działa. Przecież mam palec na, Ustawiony palec na tym waranie. O, dobra, dostał. No i zabieramy sobie z niego skórę, mamy z niego pancerz. Pancerz, mięso też się przyda, no i tutaj mamy pancerz. Możemy również sobie zrobić pancerz kamuflujący, ale na chwilę obecną nie jest nam on potrzebny. No, szukam sobie miejsca do bazy, a tutaj takie rarytaski mnie spotkały po drodze, ale wątpię, że je ubiję, ponieważ nie mam łuku, a z tej dzidy to ja, jak widzieliście, nie umiem za bardzo celować. Nie wiem, ile musimy taką dzidą trafić w nich, żeby ich zabić. Ej, oni się sami nawzajem biją. Dawaj tą dzidę, wariacie. Co ty? No, jak to tak ma pójść, to... <laughs> Dobra, uciek- uciekaj stąd. Masz dzidą. Co mnie atakujesz? Z partyzanta. By! Dobra, spierdalamy stąd, widzowie. Dawaj, dawaj, uciekaj. O Jezu, wytrzymałość się skończyła. Mamy tutaj w prawym dolnym rogu pasek wytrzymałości. No i co, będziesz za nami tak biegał, nie pójdziesz sobie? Masz siekierką w łeb. Dobra, idź stąd, idź stąd. Musimy znaleźć jakieś miejsce na bazę. Muszę, muszę. Dobra, masz. O, widzowie. Zabity. Ojej, tam jeszcze dwóch jest. Dobra, biorę go na warsztat. Lecimy. Zrobimy, spalimy go i... I, i, i spalę go i ten... I będę miał z niego kości. Oraz, e, oraz czaszkę. Mam już nadzieję, że nie będą mnie gonić. Musimy iść chyba w tamtą stronę, ponieważ w tamtą stronę już widzicie, lodowa góra się zaczyna. Słyszałem gdzieś ją. Gdzie ona jest? Tam. Odczep się ode mnie, wariatko. Kurda, widzowie, zabierzcie ją ode mnie. Iś, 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 iś. Dobra. Czekać. Kurda, miałem nie iść w tę stronę, a ja idę w... O, żółw. Dobra, zabijemy go. Będziemy mieli z niego skorupę, a skorupa nam się przyda na zbiornik wodny. No co? Schował się. Chodź. No chodź. Chodź. Prawym widzę, tutaj się blokuje. Nie wiedziałem. Dawaj, wariatko. Lecisz. Giń. Dawaj, dawaj, dawaj. Iś! Iś, iś. Iś, iś, iś. Dobra, leżysz. I co teraz? Pyk. Nie macie. Dobra, kolega uciekł. Widzę, że tutaj obsrana została zbroja i zostawił kobietę samą. <laughs> Dobra, a ty też lecisz na warsztat. Chodź tutaj. Zrobimy ognis- ognisko, zrobię. Mm, no to chwilkę, zaraz się widzimy. Dobra, zrobiłem sobie ognisko. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, bo nie chciałbym tego. Palimy ich.
Mm, mm, chciałem zarzucić żartem, ale nie ma, nie ma sensu rzucać tego żartu. Myślę, że niektórzy widzowie się domyślili, co chciałem powiedzieć. No i co? To był ten żółw, którego uderzyliśmy. Więc on padnie teraz? Serio? Jeszcze nie? Ile ja mam w niego uderzyć? Dobra, dawaj dziadu ciebie od razu. Na warsztat. Spaliliście się? Nie spalili się jeszcze? Mm, mm, mm. No dawaj, wyłaź. O, dobra, dzięki. Pyk! Dawaj! Wariacie, wyłaź. Puk, puk. Jesteś w domu? <laughs> Co ja w ogóle mówię? Dobra, wyłonił się. Mam nadzieję, że to już ostatni shot. No i w końcu, Jezu, twardy ten żółwik strasznie. Twardy żółwik. No i daj nam skorupkę, i daj mi skorupkę. Bo mięsa widzę, że już nie mogę wziąć. O, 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 zobaczcie, zobaczcie. Co tam wyczynia. Poszedł na żer. Dobra, daj mi te kości. Daj mi te kości, tą czachę już nie mogę niestety wziąć. Kości się przydadzą. No i dobra, lecimy sobie teraz. Poszukamy jakiejś bazy.
Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain like me? Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you High enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain like me? Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Would you use your water bill to dry the like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain like me? Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain like me? Just to
No i znalazłem miejsce na bazę. Myślę, że jest ono spoko, ponieważ no zobaczcie, jest taka duża polana. Mamy dosyć dużo przestrzeni, rosną sobie jakieś jagódki, więc mamy pożywienie. Mamy tutaj również jeziorko i w tym jeziorku są ryby. Tylko nie wiem, czemu od tej strony jak podchodzę ich nie widać. No mamy tutaj jakieś rybki. Spoko, będzie pożywienie. Następne białeczko. Będziemy ros-, rośnie, rosnęli w siłę. No i co? Trzeba tu jakąś bazę rozbudować, bo chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, że zaraz ciemno będzie.
Pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Would you use your water bill to dry the me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to entertain?
Dobra, widzowie, nie zanudzałem was zbieraniem tego drzewa i cięcia, bo to jest w sumie czasochłonne. No i zobaczcie, minął mi tak jakby jeden dzień w grze, on tak szybko nie, nie trwa, nie wiem ile dokładnie trwa. Musiałbym sprawdzić w necie, może, może tutaj napiszę na ekranie ile dokładnie trwa. No i co jeszcze zrobimy sobie projekt schodów, żeby swobodnie wchodzić do tego domu. Tylko gdzie to jest? Zrobiłem sobie taki skromny domeczek. Domeczek skromny. O, jeszcze bu-, burza się zaczyna. Spoko. Muszę jeszcze zbiorniki rozstawić, znaczy zbiornik jeden, tylko niestety jedną skorupę. No i będziemy mieli, mieli, mieli mm, Już tylko <laughs> skupiłem się na zrobieniu schodów. No i nie, nie wyszło coś. Hmm. Dobra, nieważne, zaraz to postawię. Suszarkę zrobimy, żeby konserwować jedzenie, no mieć na dłużej i żeby mi się suszyło, bo ususzon-, ususzone mięso również można spożywać, nie tylko, nie tylko te, nie tylko te yy, upieczone na ognisku. Dobra, teraz powinno być gites. Gites, schody jedne postawione jeszcze z drugiej strony. Zrobimy sobie w tym pierwszym odcinku domek. No i zrobię domek i skończymy chyba ten odcineczek. W drugim odcineczku coś jeszcze pomyślimy. Mam plan na całą serię z tego The Foresta. Kurczę, chyba nierówno. A ja muszę tutaj ustawić fajnie jakoś te schody. Dobra, powiedzmy coś takiego. No i jest tu gites. Jest chyba gites. No i lecę zbierać sobie kłody. No i zaraz się słyszymy. Dobra, uciąłem trochę drzew. No i mamy te kłody. Jeszcze będę musiał sanki zrobić na kłody, ponieważ będzie mi wygodniej o wiele. No i co jeszcze tutaj dwie kłody. No i tam jeszcze cztery kłody. Dobra, no i są git schody. Teraz następne. Bierzemy tutaj dwie, można tylko niestety brać. Będziemy musieli jeszcze zrobić jakiś dach, bo, bo, bo tak, żeby na głowę padało nie za fajnie. Zrobię ten zbiornik na wodę, bo nie wiem, kiedy tu się skończy ten deszcz. Tą zapalniczkę można ją wyłączyć, jeśli ktoś chce wiedzieć, no to pod klawiszem L jest zapalniczka. Gdy jest ciemno, to trochę się rozświetla. O, jest jeszcze ławeczka, postawimy ją sobie, gdy się siedzi na ławce, no to odnawia się stamina. Stamina się odnawia. Spoko, ona na początku utru-, utrudnia trochę to bieganie, ponieważ no ile przebiegniemy ze sto metrów gierkowych i chłop się męczy. Dobra, jeszcze jednak trzy kłody jeszcze, o kurde. Nie, będzie, będzie, będzie. Oskarek się naszykował. No, już się zmęczył chłopak. Dobra, a, nie, a dobra. Bo tam naliczyło jeszcze te kłody na ławkę. Od razu ławkę sobie zrobię jeszcze z wami. No dawaj, dawaj, dawaj. Nie pokazałem tego budowania domku, tylko projektowanie go, no bo, ponieważ za długo by trwał materiał, a nie chcę nie wiadomo jak długo robić. Zobaczcie w, lew-, w prawym dolnym, dolnym rogu, że stamina po prostu rośnie razem z tym ciemno-niebieskim paskiem. Mm, to jest maksymalna stamina, ile możemy mieć. Nasza wytrzymałość, no i co?
Postawimy, postawimy ten zbiornik na wodę, żeby woda nam się uzupełniała. Niestety już, już deszczyk się skończył, no ale żeby nie zapomnieć, no to sobie postawię, powiedzmy gdzieś, nie wiem, tutaj może stać. Dobra, jest zbiornik na wodę. Mm, teraz zaprojektuję jakiś dach.
I'm here fighting habits. I forgot to mention.
Będę musiał sprawdzić w internecie, jak zabudować te dziury, bo no nie chciałbym z tymi, z tymi dziurami mieszkać, ponieważ są ma-, takie mało trochę estetyczne. Wiem, że nie ma to wyglądać, tylko ma działać, no ale, no ale po prostu sprawdzę w necie, jak zabudować te dziury. No i co? Znowu te monotonne zbieranie kłód, ale to już nie będę wam tego pokazywał. Zbiorę, zrobię saneczki, zbiorę kłody, no i po prostu będę z wami zabudowywał ten dach. No i dobra, ja. Zostały nam trzy kłody, jak widać w dolnym lewym rogu. Mamy tutaj gdzieś leżały te kłody, trochę tych drzew już ścięliśmy. Trzech niestety naraz nie weźmiemy. Tu są dwie i trzecia jest tam, tutaj. Dobra, dawaj szybko. No i co, nadal nie wiem, jak załatać te dziury w dachu, ponieważ jeszcze nie oglądałem na internecie żadnych porad, jak to zrobić. Ostatnia kłoda, no i powinien dach zostać skończony. Został już skończony, było słychać ten dźwięk. No i jak on się prezentuje. Dobra, już się zmęczył chłopak. No nie jest to jakieś mega, mega, mega piękne, ale <laughs> ujdzie, sorki za Facebooka. No i sprawdzę, jak załatać te dziury w dachu. No i będziemy się słyszeć i kończyć na tym odcinek. Zobaczcie widzowie sobie w lewym dolnym rogu mam dwadzieścia osiem kłód z powrotem, gdyż wywaliło mi prąd, no i muszę sobie od nowie, od nowa zbierać te kłody. O Jezu. No dobra, nieważne, zbieram sobie te kłody, no i zaraz sobie będę zabudowywał tą dziurę w dachu, bo wiem już, jak mniej więcej to zabudować. Ścianę już, o, na jakąś ścianę, dach już ogarnąłem. No i co, sprawdzałem w necie, jak to tam wygląda. Ten kolega robił to latając niestety, ale mam nadzieję, że też bez latania mi się uda, ponieważ nie wiem jak, pewnie jakieś cheaty trzeba wpisać, a nie mam zamiaru wpisywać cheatów. On mówił, że tutaj od tej ściany, mm, od końca tej, tej, tego, tej kłody, później do środeczka i później znowu tutaj do końca tej kłody. Mm, gdzie gdzieś Tutaj. I mówił, że do góry, żeby to pociągnąć. Co będzie git to wyglądało? Poczekajcie, mu-, wyjdziemy sobie. Idę. O kurna, żebym zarąbał te. Ty, ale git jest. Tylko za wysokie. No dobra, no to ja to nie wystaję, w sumie też wystaję. Kurna, dobra, ja to ogarnę i postawię projekty. No, powiem wam, że to nie za dobrze wygląda. A nie, nie chcę mi się cheatów wpisywać. Mm. Nie chce mi się również robić tego starannie. Nieważne, będzie wyglądało to jak wyglądało. No i stawiamy tu już ostatni ten projekcik. No gdzie to jest? Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj kładziemy. Dobra, teraz na środeczku kładziemy. No i tutaj do końca. Pyk, klikamy E. Kładziemy do góry, tylko musimy sobie wyjść. Muszę wyjść, muszę wyjść. Lecę, lecę, lecę. O, tutaj jeszcze zrobiłem drzwi. Zapomniałem. No i co, stawiamy to na wysokość. Tuwa. Jakoś coś takiego. Taka wysokość. No i co? Łoja, sześćdziesiąt osiem kłód. To prawie tyle na, na dach potrzebowałem cały. To znowu te kłody zbierać. Dobra, szybkie cięcie i zaraz się słyszymy. Dobra widzowie, jednak skończymy to w drugim odcinku, ponieważ tu, no, rąbanie tam siekierą to jest jak, nie wiem, ty, tym to mogę sobie w zębach podłubać. To jest słaba siekierka. W głównej wiosce polecimy, polecimy do jaskini, no i w tej jaskini jest, jest toporek lepszy i tym toporkiem się mega szybciej rąbie, no bo tym to jest masakra. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i jeśli seria wam się podoba, no to zostawcie od siebie łapeczkę, jakiś pozytywny komentarz, a ja będę wiedział, że chcecie więcej takich odcinków z The Foresta. No i co, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, strzała widzowie.